Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover, część druga oględzin placu aukcyjnego I A A Tampa-North. Lunch zjedzony, także można zaczynać i pokazać Wam kolejne samochody, które dla Was znaleźliśmy, znaleźliśmy wszystko, co najciekawsze na tym placu jest. Zobaczcie, ile traków się ładuje. Ci, którzy mają gdzieś bliżej, przyjeżdżają takimi pick-upami z przyczepami w siodle. Natomiast ci, którzy gdzieś tam dalej te samochody zawożą, no to już prawdziwe amerykańskie ciężarówki, lory. Zwłaszcza ta, zobaczcie, jaki to jest dom dla kółkach, dla kierowcy. Mam nadzieję, że on nie zacznie cofać i nie widzi. Nie muszą się łapać tych europejskich, bodajże ile ma mieć europejska ciężarówka? Chyba osiemnaście metrów. Tutaj te zestawy grubo ponad dwadzieścia w Polsce. No moim zdaniem dużo fajniej takim trackerem w Ameryce. Nie tylko fajniejsze ciężarówki, e, natomiast również dużo dłuższy możliwy dzienny czas pracy, brak limitu prędkości, spokojnie powyżej tych dziewięćdziesięciu europejskich kilometrów na godzinę można mieć. Tutaj nikogo nie dziwi ciężarówka jadąca lewym pasem sto dziesięć na godzinę. Tutaj najczęściej pracodawcy gdzieś tam mają prędkość maksymalną. Wszystko po to, aby ograniczać spalanie. Loader wywiózł Hyundai Elantrę, gdzieś tam C R V-ka zapakowana. Niestety to, co Adam mówił kiedyś na poprzednim filmie, niestety nie zostawiajcie kluczyków w środku. Na szczęście przydarzyło mi się tuż przed placem I A A, także e, mam nadzieję, że potrwa to dosłownie sekundę. E, no nie tylko w bagażniku, ale nawet na przednim prawym siedzeniu leży kluczyk i niestety auto się zamknęło. Kluczyk leżał tutaj. Nie wiem, czy powerbank na niego działał, jako jakaś klatka Faradaya, czy telefon, czy magnes w telefonie. Natomiast samochód się zamknął. Na szczęście <laughs> przydarzyło mi się to przed aukcją, a ja mogę kontynuować dalsze inspekcje. I zaczynamy oględziny. Zobaczcie, co to jest. <laughs> Nawet potrafili to rozpoznać. I to z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jakiś Can-Am. Can-Am Spider. No takie motocykle, takie coś nas oczywiście nie interesuje. Jest piękny motocykl, który idzie już za kilka dni, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok Harley. Natomiast moją uwagę zwrócił ten Indianin. <laughs> Indian model Springfield. Się podlało, natomiast być może nieszczelność. Sam motocykl jest po drobnej kolizji, tutaj z przodu ok, największe uszkodzenie gdzieś tutaj z tyłu, rozerwane siedzisko, tu jakieś kabelki wiszą, eee, natomiast zapłon normalnie Jest. Znaczy fajnie, że oni dbają o te, o te rzeczy, boją się, mimo że plac jest ogrodzony i strzeżony, to oprócz tego wszystkie motocykle zawsze, a przynajmniej te droższe, taką e, linką są pozabezpieczane. E, zawsze to powtarzam, bo nie lubię udawać i zawsze staram się być z wami szczery. Nie znam się na motocyklach, miałem kiedyś Simsona e, jako nastolatek, e, praktycznie gówniarz. E, niestety trochę woda sodowa w głowie mm, szalała wtedy. Gdzieś tam wywrotkę zaliczyłem i od tej pory, szczerze mówiąc, wyleczyłem się z, z motocykli <laughs> wszelkiej maści. Być może przy okazji kryzysu wieku średniego mi to wróci. Natomiast ten konkretny egzemplarz bardzo ładny, dobrze zachowany, niezbyt mocno uszkodzony, także jak najbardziej mogę Wam polecić. Zanim znajdę Harley'a, pokażę Wam jeszcze najnowszego Polarisa, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, czteroosobowy, kilkadziesiąt czy kilkaset dopiero godzin przebiegło, nawet jeszcze jakaś tutaj naklejka została. Wersja czteroosobowa w Polsce, jakoś te wersje dwuosobowe wydaje mi się, że są bardziej popularne. Niesamowita zabawka gdzieś tam do szybszej jazdy w terenie. Miałem okazję jeździć, więc przez cały dzień banan z twarzy nie schodził. Od czasu do czasu zdarza nam się, że kupujemy. Zwykle jakoś, nie wiem, więcej Can-Amów, ma Mavericków, natomiast tutaj mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, Polaris R Z R, tylko czterysta szesnaście motogodzin, jeździ, pali, są kluczyki, kamera trzysta sześćdziesiąt, zdjęcia są. Ja oprócz tego porobiłem dokładniejsze zdjęcia, wsiadłem, nawet odpaliłem, przejechałem się kawałek do przodu i do tyłu. Szczerze mówiąc, nie jestem za bardzo w stanie powiedzieć, gdzie ta szkoda była. Tutaj jakieś drobne zarysowania. Najważniejsze, że Polaris odpala, jeździ. Także również porobiłem zdjęcia, auto, auto, no Polaris. <laughs> Nie ma jeszcze terminu licytacji, zdjęcia porobione, wrzucone na stronę. Jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście piszcie. Natomiast ja jestem w sprawie Harley'a, którego Kamil z warszawskiego biura znalazł i wpisał mi tutaj do oględzin. Aukcja już na najbliższą środę, oczywiście najbliższą środę od nagrywania, nie od montażu, ponieważ film pewnie pojawi się troszkę później na kanale. Także e, wrzucimy pewnie gdzieś tutaj, <laughs> za ile się sprzedał. No my byśmy pewnie szacowali cenę sześć siedem tysięcy dolarów. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, model F L H C S, e, zbite lustereczko, troszkę, troszkę uszkodzeń, wszystkie zdjęcia dokładnie porobiłem zdjęcia. E, z tego, co już się orientuję, to zostały zniesione cła odwetowe, tak zwana ta wojna celna jeszcze za czasów Trumpa, więc, więc już jakby mniejsze koszty sprowadzenia takiego motocykla, zawsze kilkaset euro oszczędności Zawsze coś, no grubo ponad sto tysięcy za takiego Harley'a w salonie w Polsce trzeba dać, więc sprowadzając ze Stanów sporo oszczędzamy, wiedzą to też nasi klienci. Zobaczcie na to, policyjne radiowozy na aukcji. Nie mogłem ich ominąć, nawet specjalnie byłem w ofisie zapytać menadżera, co im jest, że praktycznie nowe, a w zasadzie nowe, wylądowały na aukcji. Menadżer ostudził moje wątpliwości. Oczywiście, co ciekawe, samochody mają numer normalnie aukcyjny, ja go wam zaraz pokażę. Numer aukcyjny dwa tysiące dwudziesty trzeci Ford Explorer, także byłem przekonany, że te auta wylądują na aukcji, natomiast menadżer nieco ostudził moje zapały, powiedział, że to jest jakby najnowszy program, jedna z wielu działalności, jakie robi I A A, a mianowicie jest to program wymiany nowych radiowozów na stare. Akurat oni się dogadali gdzieś z jakąś agencją rządową, mianowicie takie nowe radiowozy przyjeżdżają na I A A, natomiast policjanci przywożą swoje stare radiowozy i zostawiają je tutaj. Także te samochody, które widzicie, niestety nie trafią na aukcję. Natomiast myślę, że na pewno chcielibyście wiedzieć, jak wygląda najnowszy rocznikowo fabrycznie nowy radiowóz. W środku mamy Police Interceptor Explorer, mamy rządowe Nissany Titany, natomiast jest to jakaś wersja pewnie, nie wiem, dla Rangerów w parkach. I jeszcze tam na końcu jest policyjny Charger, również nówka sztuka. Także za chwileczkę Wam pokażę, jak one w środku wyglądają. Jeżeli ktoś z Was, bo wiem, że sporo ludzi ze Stanów Zjednoczonych nas ogląda, kojarzy, co to za wersje, dla jakiego rodzaju policji, to napiszcie, ponieważ nie mają szperaczy, nie mają praktycznie żadnych syren chyba wbudowanych, pewnie jakieś mają, bo mają tutaj ten cały wheelen, nie mają kogutów na dachu, o to mi chodzi, mają lampy na pod szybą, mają oczywiście lampy w grillu. Z daleka widać, że to są policyjne, policyjne samochody, oczywiście wzmocnione koła, natomiast nie jest to standardowy samochód szeryfa. Także jeżeli wiecie, to, to napiszcie, jak myślicie, kto tym samochodem będzie jeździł. Tył, niezbyt wygodne miejsce dla przestępcy. Zobaczcie, gdzieś to jest plastik, więc jakiś pewnie e, zabójców skazanych na dożywocie tym samochodem do końca się nie wozi. Tu już mamy metal, tam jest otwierana kratka, normalnie pięć miejsc, niestety e, miejsca na tylnym siedzeniu tyle mniej więcej co w Ryanairze, albo troszkę mniej. Jeżeli miał być jeszcze trzeci przestępca, to już e, miejsca tego praktycznie nie ma. Sky, taki najtańszy Sky, ale pewnie najłatwiejsze w czyszczeniu. Oczywiście tutaj kratka zanitowana, e, oczywiście <laughs> klameczek też również nie mamy, rączka do zamykania. No i w zasadzie, w zasadzie tyle. Tego miejsca jest tutaj naprawdę tyle, co kot napłakał. Bagażnik również próżno tu szukać elektryki. Mamy kamerkę cofania, nie mamy nawet czujników parkowania. No i taka wielka skrzynia safe, pewnie, pewnie do przewożenia broni i jakiegoś sprzętu.
służbowego. To mamy też oczywiście hak, gdyby trzeba było coś, coś pociągnąć. Niby Ameryka, patriotyczny kraj, natomiast na rządowe pick-upy, no rządowe, jak, jak, jakieś agencje pewnie stanowe czy coś w tym stylu, jednak japoński producent Nissan Titan pewnie jakiś przetarg wygrał. Troszkę to szczerze mówiąc dziwne, biorąc pod uwagę, ile pick-upów amerykańskich mają do wyboru. Nie będę Wam ich pokazywał, może tylko szybki rzut oka do środka. Niczym zupełnie się nie różnią. Paka wersja z krótkimi drzwiami z tyłu, środek, jakaś totalnie podstawowa, bazowa, biedna wersja. Żadnej, żadnych tutaj uprzywilejowań nie ma. Natomiast zobaczcie, jest Charger. I tak powiem szczerze, zacząłem się zastanawiać, jak to teraz będzie wyglądało, skoro Dodge zakończył produkcję Chargerów. Czy amerykańscy policjanci dostaną, nie wiem, w przyszłym roku elektrycznego Chargera? Jak myślicie, jak to <laughs> będzie wyglądało? Jeżdżą często te auta, potrafią rocznie po kilkadziesiąt, sto tysięcy mil zrobić, e, więc ciekawe jak z takimi elektrykami. Śmiesznie to będzie wyglądało, wiecie, te wszystkie amerykańskie pościgi, jedzie, ucieka przestępca, gonią go policjanci w Chargerach i jeżeli będą jechać elektrykami, tak fajnie jak ten przestępca będzie uciekał, a te po kolei wszystkie elektryki będą stawać, bo im się skończy gdzieś tam w czasie pościgu prąd. <laughs> Natomiast oczywiście w policyjnych Chargerach mamy ten silnik pięć siedem zespolony z napędem na cztery koła. Natomiast zobaczcie, nawet policjant dostanie taki pamiątkowy znaczek Charger Last Call, czyli to jest nawet, nawet Charger policyjny załapał się na wersję Last Call. Jeżeli nie jesteście zajawionymi policyjno-radiowozowymi maniakami, to sobie zwyczajnie odpuśćcie takie auto uszkodzone, bo oczywiście uszkodzone też się trafiają na aukcjach. Niestety sprawdzałem, kluczyka nie ma. To samo co w Explorerze, wajcha do zmiany biegów. Tutaj co ciekawe, trzy kanały, T S K rozdzielcza, no taki najtańszy Charger jaki jest, natomiast znamy to z wielu, tak jak wspominałem, policyjnych Chargerów, które gdzieś tam już widzieliśmy i też sprowadzaliśmy do naszych klientów. W zasadzie tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani coś więcej na ten temat, to tutaj gdzieś tam pewnie się pojawi karta z filmem, gdy byliśmy u naszych znajomych w Warszawie, Tomka i jego brata, i zawoziliśmy im wtedy chyba właśnie Chargera, a już mają Crown Victorię i poprzednią generację Explorera Interceptora w swojej kolekcji. Mieliśmy krótkiego Lincolna Navigatora, natomiast Max to jest jeszcze ta przedłużana wersja, czyli konkurent takich aut jak Suburban, jak właśnie długi Lincoln Navigator, jak mm, może jakiś tańszy Cadillac Escalade. No oczywiście złośliwi również pewnie w Ameryce powiedzą pewnie, że to jest w dalszym ciągu Ford. Ja lubię Fordy.
Więc nie pogardziłbym takim samochodem. Pewnie bardziej niż jakiegoś minivana bym się skupił na coś takiego, gdybym się kiedyś dorobił <laughs> trójki dzieci. Na razie mam, na razie mam jedno. Oczywiście pełna elektryka i zarówno chyba tylko i wyłącznie składanie możemy drugiego rzędu zrobić z tyłu, natomiast oczywiście pełna elektryka w trzecim rzędzie. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. Co najmniej dwa metry, myślę, że nawet e, więcej długości. Tak, i właśnie ten tył jesteśmy w stanie sobie podnieść. Natomiast drugi rząd, szczerze mówiąc, nie wiem, czy powinien zaskoczyć, czy nie. Oczywiście jest tutaj jakby dużo bardziej ubogo w porównaniu do Cadillaca Escalade. Auto oczywiście w Europie niepopularne, natomiast tym egzemplarzem, słuchajcie, nie będę zainteresowany, ponieważ jest to wersja tylko i wyłącznie z napędem na tył. Na aukcji nie było informacji, nie wiem, czy nawet e, I A A się wstydziło. Dopiero rozkodowali mi chłopacy w biurze e, V I N i wyszło, że Expedition jest z napędem tylko i wyłącznie na tył. Szkoda, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, wersja poliftowa. Ktoś czterdzieści trzy tysiące mil zrobił, natomiast no, jak ktoś kupuje takie auto, to zapewne, żeby z rodzinką gdzieś w jakieś dalsze dystanse jeździć. Dużo naszych klientów szuka, dlaczego mi go nie wpisaliście, ale mi go wpisali, natomiast następnie zaznaczyli na czerwono, ponieważ auto według Carfaxa było dwa albo trzy razy bite i zazwyczaj właśnie takich samochodów staramy się unikać. Jest na tyle duży wybór tych samochodów w Stanach. Jeżeli siedemnasty rok, siedemdziesiąt tysięcy mil przebiegu, to akurat wersja chyba trzylitrowa. Szkoda mojego i waszego czasu na mm, auta, które mają niepewną historię. Podniesioną maskę ma Wrangler. Porobiłem sobie już jego zdjęcia, obejrzałem go. Dwa tysiące piętnasty rok, wersja Sahara, starsze auto, już prawie dziesięć lat jakby nie było, osiemdziesiąt cztery tysiące mil przebiegu. Natomiast e, troszkę tak jest, że na tej Florydzie Wrangler jest taką bulwarówką. Ja tego nie rozumiem, ponieważ jazda po asfalcie tym autem jest no nieco toporna. Natomiast no dużo właśnie Amerykanów kupuje sobie takiego Wranglera. Zobaczcie, tutaj nawet nie mamy żadnej jakkolwiek bieżnikowatej e, opony, choćby w stylu A T. No i te auta po prostu zwykle jeżdżą po drogach, także jak szukać Wranglera, to moim zdaniem jak najbardziej z piętnasty rok, srebrny kolor, czyli taki troszkę, e, troszkę nijaki, jeżeli chodzi o tego Wranglera. Ten przede wszystkim ma niewielką szkodę. Tutaj, tutaj e, ten pas dość mocno przyrdzewiał. Auto stoi od dwudziestego dziewiątego listopada. Mega e, minimalna szkoda. Brak lampy, gdzieś tutaj ten okular pęknięty. Natomiast to, co najważniejsze, czyli rama, most, te dwie rzeczy najczęściej, jeżeli jest jakiekolwiek mocniejsze uderzenie z przodu, to bardzo często, jeżeli ono pójdzie dołem, to właśnie uszkadza się most, koszt naprawy mostu, jeżeli w ogóle będzie to możliwe, kilka albo nawet kilkanaście tysięcy złotych, także ogromne koszta. Również wszelkie naprawy ramy to do tanich nie należą. Gdzieś tutaj chłodnica Musiała chyba puścić, chociaż płyn chłodniczy jest. Troszkę tutaj takich zacieków. No auto z minimalną szkodą, z fajnym przebiegiem, yy, dość zadbane, także moim zdaniem to je broni. Maska zabezpieczona. Ja natomiast zapomniałem o jeszcze jednej ważnej rzeczy, dla której warto poszukać Wranglera w Stanach Zjednoczonych, a jest to silnik trzy sześć w większości jednostek. Co prawda w Europie jest tylko dwa zero, w Stanach, jak widzę po reklamach w telewizji, również Jeep bardzo mocno reklamuje ten model, natomiast znajomy kupił takiego Wranglera, właśnie dwulitrową hybrydę plug-in. Niestety te silniki nie wytrzymują jakiejś mocniejszej zabawy w terenie, natomiast nie ma silników używanych. Remont ciężki lub prawie chyba niewykonalny. Natomiast sam słupek silnika w A S O to wydatek sto dwadzieścia tysięcy złotych. Masakra. Po prostu powiem Wam, że masakra. Lexus E S, ale przebieg sto tysięcy mil. Troszkę moim zdaniem za dużo jak na dwa tysiące dziewiętnasty rok, a oprócz tego niestety, ale chyba tutaj tak cały, cały tyłeczek niestety, często Was przed takimi właśnie szkodami ostrzegamy, nie wygląda to źle, natomiast do stawienia tutaj w tym przypadku jest cały tył samochodu. Zobaczcie na te, na te szczeliny, nie wygląda to dobrze. Chciałem Wam natomiast pokazać Hondę Accord. Jest sporo hondziarzy wśród naszych oglądających. Niestety Europę, Polskę marka traktuje dość słabo. Nieduży wybór modeli, a ceny tych, które są kosmiczne, zabójcze wręcz. Natomiast w Ameryce Honda ma się całkiem dobrze. Nie ma w ogóle stickera aukcyjnego, nie wiem czemu. Auto po przodzie, a jak na części niedostępne w Europie, raczej bym szukał czegoś nieuszkodzonego bokiem, jeśli naprawdę jest jakiś hondziarz, który nas ogląda. Ciekawie wygląda ten tunel środkowy, taki troszkę plan, pal, plaster miodu, ciekłokrystaliczny wyświetlacz, tutaj też duży, oczywiście wszystkie systemy asystujące. Natomiast kurczę, jak na auto z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pewnie ta jakość tej kamery dość słaba. Zobaczcie, jaka, jakie splittery, jaka Camry. dwa tysiące dziewiętnasty rok, natomiast przód ładny, tył powiedzmy taki sobie. Nie trąb na mnie, zrobił się upał. Kamil z Warszawy wpisał mi do oględzin Highlandera. Jeżdżę, szukam i mówię, ja pierdzielę. Miało nie być mocno rozwalonych samochodów, a co ty mi wysyłasz, chłopie? Natomiast Kamil, jak zawsze bezbłędny. Samochód według Carfaxa pisze it hit an animal, <laughs> czyli uderzył w jakiegoś zwierzaka. Najwyższa wersja Highlander Platinum. Kupa, kupa części. Szkoda, że zdemontowana, natomiast wszystko zapakowane do środka. Pytanie, co z tego uda się jeszcze e, użyć. Natomiast kolorystyka taka, powiedziałbym, mocno japońska dla fanów Toyoty. Dość mocny ten brązowo-beżowy, te dekory, ten środek. No jest to taka typowa Toyota.
Co tu jeszcze? Czyjeś okulary? Nie, taki schowek. <laughs> Aha, taki schowek z lusterkiem. trzysta sześćdziesiąt, żeby było widać dzieciaki z tyłu. Fajna sprawa. Panorama, dość, dość dobre wyposażenie. Cała pirotechnika, więc na pewno na plus. Środek oczywiście trzeba lubić, natomiast przód straszy. To trzeba przyznać, że straszy. Natomiast sam samochód według Carfaxa uderzył w jakieś zwierzę, pewnie co było coś większego. Nie wiem, może jakiś aligator albo inny gad. E, może nawet coś większego, bo maska jest zagięta. No i tu wszystko zostało porozbierane. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, zobaczcie. Toyota ma taki dość specyficzny sposób składania tych przodów, ponieważ mamy podłużnicę, natomiast mamy taki dookoła pas takich aluminiowych wsporników i to wszystko tutaj jest ok, ta lampa jest cała. Jedyna szkoda, no to ten pas, który tak naprawdę jest mega cienki i który praktycznie w rękach można by tak wygiąć. Tutaj został wygięty ten okular na lampę. Tutaj wszystkie przewody niby są zaznaczone X-ami, być może będą do wymiany. Natomiast zobaczcie, te wszystkie wiązki, halogeny, te wszystkie wiązki tutaj są całe. Cały tutaj ten osprzęt od hybrydy, to wszystko jest całe. Największym wyzwaniem moim zdaniem tutaj będzie skompletowanie części, bo sama naprawa nie jest skomplikowana. Nie ma tu nic jakoś mocno uszkodzonego. Te dwie, te dwa wsporniki kupujemy w A S O. Nie wiem, czy one są na nitach montowane, czy nawet tutaj skręcane na jakichś śrubach, to tu nie ma jakiejś e, skomplikowanej rzeczy. Skomplikowane będzie znalezienie części, natomiast jeżeli ktoś gdzieś, nie wiem, na Allegro jest wystawiony, e, byłby w stanie kupić kompletny przód, kolor czarny, więc może nawet by się udało przód w kolor kupić, jakby, jakby dało radę. Więc jeżeli ktoś by dysponował gdzieś kompletnym przodem do takiego samochodu, to jak najbardziej super egzemplarz, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, cała pirotechnika, trzydzieści tysięcy mil przebiegu. Co tu więcej mówić? Zdjęcia porobiłem, lecę dalej. Przejeżdżałem, jak zobaczyłem to Bronco, od razu mi się rzuciło w oczy. Zastanawiałem się, co to za mina, że mi doradcy tego auta nie wpisali do oględzin. Natomiast jest to auto, które zostało przyjęte, słuchajcie, na plac przedwczoraj albo trzy dni temu. <laughs> Także możliwe, że jeszcze kilka dni temu przeglądali, a jej tego nie było. Przepiękne Bronco, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, dwa tysiące sześćset mil przebiegu. Nieco zmodyfikowane, wydaje mi się, że troszkę podniesione. Na pewno dodatki z firmy Rough Country, takiej produkującej właśnie dodatki tuningowe dla wszelkiej maści pick-upów, natomiast również dla najnowszego Bronco, które w Ameryce jest po prostu hitem. Auto terenowe, pełnoprawna terenówka, auto na ramie oczywiście. A to auto mogę Wam pokazać, porobiłem jego zdjęcia, możemy je zalicytować, ponieważ jest mega, mega mało uszkodzone do wymiany. Jedne, drugie drzwi.
Tutaj gdzieś dokładka, natomiast to jest, wydaje mi się, do naprawy, a nawet jeżeli, jeżeli nie, to będzie kosztowała grosze. E, tu jest wszystko rozebrane, na szczęście. Zobaczcie, jaka gruba tu wiązka idzie, nie chciałbym tego lutować. Bardzo fajnie e, uszkodzone, praktycznie poszyciowa naprawa tego progu. E, zerwany ten akcesoryjny próg z firmy Rough Country. Zaglądałem pod spodem, e, porobiłem zdjęcia, coś też delikatnie krzywo to auto stoi, natomiast to będą pewnie jakieś sprawy drążka, stabilizatora. Dobra, wsiądźmy sobie, auto dopiero co przyjechało, widać, że było w jakimś serwisie, pewnie mocno zastanawiali się nad naprawą. Auto oczywiście pali. Tutaj coś nie dolega, natomiast nie, nie ma co się dziwić, drzwi dostały dołem, więc pewnie górą gdzieś tam wyszły. Tu jest wersja ze ściąganym dachem, także można ściągnąć ten dach, można jeździć bez dachu. E, nie wiem, czy widzieliście, ale w bagażniku siedzi subskrypcja, także jeżeli ktoś jeszcze nas nie subskrybuje, to koniecznie zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić moich kolejnych filmów ze Stanów, kolejnych filmów Adama i w ogóle wszystkiego, co najlepsze z amerykańską motoryzacją. Oczywiście jak zawsze na kanale AutoDiscover. Bronco dwa tysiące sześćset mil przebiegu, pełnoprawna, mówiłem, terenówka, popularne ostatnie hasło GOAT, greatest, greatest of all times. Nie wiem, czy tutaj też to ma znaczyć. Odnośnie wyboru napędów, tak jak wspominałem, pełnoprawna terenówka z reduktorem, czyli tryb cztery W D low, cztery W D high. Bardzo, bardzo fajne wnętrze. Ostatnio pokazywałem Wam Defendera z Copartu. Moim zdaniem za mniejsze pieniądze, bo Bronco będzie, wyjdzie sporo mniej. Dużo fajniejsze auto niż Defender. Także jeżeli ktoś się waha, oczywiście Bronco nie kupimy w długiej wersji, natomiast na pewno mniej awaryjne silniki, moim zdaniem lepszy design, fajniej wykończony środek. Ten Sync trójka w Bronco naprawdę fajnie działa. Tutaj też tryby wyboru, wyborów napędu. Moim zdaniem mega, mega, mega fajne auto i na pewno, na pewno będziemy je licytować. Może nie tak fajne jak Bronco, <laughs> ale też białe. Zaczynacie coraz częściej pytać o nowego Tucsona, także pokazuję Wam sztukę, którą znalazłem i którą mogę ze spokojnym sumieniem Wam pokazać. Wersja może nie najbogatsza, natomiast bardzo fajnie uszkodzona. Pirotechnika, jak to często bywa przy nawet mocniejszych szkodach z tyłu, cała. Natomiast to, co tutaj nas przede wszystkim interesuje, to to, że nie trzeba wstawiać całego tyłka. Dach oczywiście mamy prosty, błotniki, mimo że tutaj coś się inspektor dopatrzył, to tu jest ok, tu jest minimalne zagięcie, natomiast to auto oczywiście trzeba będzie wstawić na płytę pomiarową, pociągnąć ten pas tylny, natomiast ten pas tylny spokojnie będzie szło kupić w A S O. Także, także tutaj jeżeli chodzi o kompletowanie tych części, nie ma dramatu. Klapa, lampy oczywiście do wymiany, natomiast zaglądałem pod spodem, nie wygląda, żeby wanna gdzieś była uszkodzona.
Fajnie ranty drzwi zabezpieczone folią. Jeżeli chodzi o przód, to Wam też pokażę jakieś drobne zaprawki, obicia od kamieni. To wszystko zostało również przez inspektorów z ubezpieczalni zauważone. Felga siedemnastocalowa, także tak jak mówiłem, nie za, nie za bogata tapicerka materiałowa, natomiast ledwie piętnaście tysięcy kilometrów, dziewięć tysięcy mil przebiegu. Auto bez żadnego problemu pali. Mamy podgrzewane siedzenia, oczywiście automatyczna skrzynia, ten nowoczesny design już środkowego kokpitu. Mamy aktywny tempomat, utrzymanie pasa ruchu, także dość oczywiście nowoczesne, nowoczesne auto. Tucson w Polsce coraz więcej tego widać na ulicach, nie ma jeszcze określonego nawet na aukcji, nawet nie ma stickera, słuchajcie, na szybie. Sporo części w bagażniku. Cóż więcej mogę Wam powiedzieć? Zdjęcia porobiłem. Jeżeli interesuje Was, was coś podobnego, to e, piszcie. To Wam już pokazywałem w zeszłym roku, jak byłem na aukcjach. To są samochody, które jeszcze nie są gotowe do sprzedania. Zazwyczaj jakieś postępowanie się na nich toczy. Nawet zobaczcie, tutaj coś większego, również ostreczowane. Amerykańska ciężarówka. Gdzieś ktoś nie wyhamował. Lora nawet się trafiła na aukcji. E, ogromny, ogromny teren. Fajnie, dziękuję menadżerowi, że mogłem tutaj wjechać. Nie wszystkie auta, które robię zdjęcia, których robię inspekcje, pokazuję na filmach, ponieważ filmy trwałyby wtedy, nie wiem, godzinę, półtorej, dwie. E, wszystkie auta, które oglądam, są za to na naszej stronie autodiscover kropka p l, jak na przykład to Silverado, które już na sam koniec porobiłem zdjęcia. Pokazuję Wam je, ponieważ jest to ciekawa wersja R S T. Fajna felga, fajnie wygląda. Natomiast mamy tutaj długą pakę i krótką kabinę. Zobaczcie, jak to wygląda. Mniej miejsca dla pasażerów drugiego rzędu. Natomiast polski wuj sam, Urząd Skarbowy, nie zarobi. To auto kwalifikuje się na zwolnienie z podatku akcyzowego, ponieważ przedział ładunkowy jest dłuższy niż połowa rozstawu osi. Także no, ciekawa alternatywa. Oczywiście te auta, tak zwane półtorówki, są tańsze, trochę mniej praktyczne, trochę brzydsze, ale coś za coś. Koniec <laughs> pracy na dzisiaj. Sporo inspekcji zrobionych, sporo samochodów obejrzanych. Wszystkie oczywiście na naszej stronie internetowej autodiscover kropka p l. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw łapę w górę, zasubskrybuj z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujesz. Koniecznie oglądajcie kolejne odcinki Adama z Polski, moje ze Stanów. Działamy, idziemy do przodu, nie zatrzymujemy się. Zapraszamy też na naszego Facebooka, Instagrama. Trzymajcie się, cześć!